Cześć! Dzisiaj otworzymy sobie kolejnego prerelease packa z dodatku Strixhaven. Patronem dzisiejszego odcinka będzie Witherbloom. Także nie przedłużam, zapraszam. Trochę ułatwiłem sobie dzisiaj robotę. Znowu sobie ściągnąłem trochę już, ja naderwałem trochę folii, żeby było łatwiej się dostać do środka. Dzięki temu pół godziny sobie zaoszczędzimy na samym otwieraniu pudełka. Dobra, symbol tej szkoły. Kostka powinna być... Aj, oczywiście nie dali tego. Nie dali tej przyjemności. Uiii, Facehugger taki trochę oszukany, nie no, że nie. Dobra. Liczyłem, że może coś z tego wyjdzie. <gasps> Czyżby udało się dorwać naszą kartę promo w dobrych kolorach? W dobrym kolorze. O nie. No nie. Zawiodłem się, bo jednak jest niebieski od drugiej strony. Także pa, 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 pa. Nie udało się. Dobra, lecimy. pięć boosterów z losowymi kartami plus jeden booster z kartami w naszym kolorze, w naszych kolorach. Nie, czyli to są te dobre kolory. Witherbloom Pledge Mage na starcie. Drugi pewnie będzie Campus. Czy tak jak myślałem. Dobra. Ciekawe, czy będzie też Apprentice w tym. Nie mamy. I Campus jest też. Od razu odrzucę. Uff, trochę na boczek. Dobra. Mamy Campus. Pest Summoning. Okej. Springmane Carving. Mhm. Promising Dusk Mage. Professor of Zoomancy. Bear Druid. Mhm. Novice Dissector.
Troll. Introduction to Annihilation. O proszę. Dobra. Myślałem, że już uncommony się zaczną, a tu niestety Handful Specimen. I mamy Go Blank. Pierwszy. Flank. Dina Soul Steeper. Mhm. Legendarna kreaturka. O proszę. Proszę, proszę, proszę. I naszą rarką będzie Callous Bloodmage. Mhm. Pest i pest. Pewnie będą dwa pesty. Dokładnie. Co to leży token i... A nie, Inkling i Fractal. Okej. Takie wspomaganie. No i oczywiście karta do wypełnienia. No i pięć boosterków szczęścia. Dwie, trzy losowe wcześniej karty. O, sobie od razu odłożymy. Teraz zobaczymy, ile nam mytyków się trafi. Może do moich tutora dzisiaj trafimy. Albo... Albo też może będziemy mieli szczęście i trafimy też Lightning Bolta, Silverquill Pledge Mage. Niestety nie w naszych na starcie. Ogira Battleseer. Jak zwykle nas nie zawodzi. Pan Campus. Po co dawać nasze kolory, skoro mogą być nie nasze? Field Trip, czyli zaczynamy od zielonego. Niebieski. Curate. Mhm. Unwilling Ingredients. Ingredient. Ok. Wow. Menace. Study Break. Tom Shredder. Mhm. Tom Shredder. Dobra, i lecimy dalej. Reckless Amplimancer. Mhm. Lesson. Będzie akurat będzie w każdym. Elemental Summoning. Okej. I Uncommony Generate Incaster w naszych kolorach. Co fajne. Team Pennant. O, na, na pesty. Zawsze może być fajne. Lorehold Excavation. I Leonin Lightscribe. Nie tak. Nie tak miało być. Kolejne nie w naszych kolorach. Strategic Planning. No niestety. Nie mamy tyle szczęścia, jak widać.
Lecimy dalej. Square Up. Jak zwykle nie jesteśmy zawiedzeni. O, Cogwork Archivist. Tego możemy użyć. Naprawdę teraz. Ach. Tam, ta, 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 tam. Dobra. Jak zwykle musi trafić nie w czasie. Podczas nagrywania. Przepraszam, no niestety tego się nie da uniknąć. Losowe wydarzenia. Ech, sama przyjemność. Dobra. Lecimy Cogwork Archivist. Quandrix Pledge Mage. Ok. No i co zielona? O, tym razem od niebieskiej zaczynamy. Vortex Runner. To mamy, mamy czarną, mamy białą, mamy czerwoną i później zieloną. Rage General. Spirit Warrior. Mamy zieloną, dobra. I lecimy na bonusowe. Hmm, niebieska. No nie podpasowała nam do naszych kolorów. Fractal Summoning. To też nie do końca ta karta, o którą żeśmy walczyli. Mentor Guidance. Mhm. Znowu uncommon. O, ten, ten the best. Okej. Okej. Spoko. Mam w naszych kolorkach. Flank. O, proszę, w naszych kolorach. I niestety nasz rar już niestety nie w naszych. Elemental Expressionist. Expressionist. Te karty tak wymieszać pomiędzy tymi wszystkimi pakami, które tam otwierałem, to powiem, że mogło być nawet całkiem nie najgorzej. Village Rites. Mhm. Oj, piękny dzień. Znowu drum ryja. Przepraszam, no niestety. Warunki dzisiaj, jak widać, niesprzyjające. Się za ciepło zrobiło, ludzie wyruszyli. Dobra, Village Rites. Mhm. I trzy boostery do końca. Lorehold Pledge Mage. Pledge Mage. Ok. Teach Bar. Example. Jak zwykle nie nasze kolory. Lorehold Campus. Po co miały być? O, i od czarnej tym razem zaczynamy. Czarna, biała, czerwona, zielona, niebieska.
Zielona. Uff, może jakiś fokus. Tak, gubi fokusa. Dobra, podejrzewam, że tego nie było widać też. Pewnie tego też. O, o. Dobra. Dragon's Approach. Spinner Curve. Curate. Ui. Dobra. I czarna. O, proszę. Specter dwa trzy z flyingiem. Lesson oczywiście nie w naszych kolorach. Mage Hunter. Proszę. O! Dinosaur Stipper. Okej. Okej. Divide by zero. Okej. Dobra. Czyli mamy niebieski uncommon i teraz rarka będzie w naszych kolorach? Niestety nie. I nie jest to mythic również. Więc Elite Spellbinder. Hmm. Dobra, to może przynajmniej będzie coś fajnego na tyle? Cultivate. Też nie do końca. Ech, tym bardziej, że podejrzewam, że to już nie jest nasze pierwsze. Mm, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Dobra, dwa boostery do końca. Elemental Masterpiece. Biomathematician. Biomathematician. Mathematician. I Infused with Vitality. Dobra. I zaczynamy od białej. O, proszę, jak się ładnie przewija kółeczko, czyli czerwona, zielona, niebieska i czarna. Niebieska. Bar in Books. Hmm. Czy ten stworek to czytał? Chyba nie. Ktoś tam chyba uciekał w tle. Zara, zara. Pokaż go tutaj. Ktoś tu ucieka w tle i aha, zasypał po prostu książkami, tu jakimiś zwojami też widzę obwiązany ten stworek. Leech Fanatic. Dobra. Eee, Star Pupil. Nie, oczywiście nie w naszym. Pest Summoning. O, proszę. Lesson w końcu w naszych kolorach. Co jest całkiem przyjemne. Całkiem przyjemnym widokiem. Reflective Golem. Mhm. Practical Research. Dobra, to już są uncommony. Test of Talent. Dobra, przedostatni booster, więc mogło być w końcu coś fajnego się trafić. Verdant Mastery.
W naszych kolorach. Więc nie jest źle. Tainted Pact. Okej, mamy Mythica. Mamy Mythica. Dobra. Czyli tak. Exile the top card of your library. Put that card into your hand. It has the same name as another card. Exile it this way. Repeat this process until you put the card into your hand. You exile the card, whichever comes first. Okej. Wow. Dobra. Wow, wow, wow. Przez chwilę myślałem, że to jeszcze ma jakąś skazę, co by podniosło bardzo cenę, ale to nie. Nie. Nie, nie, nie ma skazy. Wow. Dobra, tak czy inaczej, mamy Mythica. Tainted Pact. I ostatni booster. Śmieciowa karta. Ostatni booster. I ostatnia szansa na fajne karty. Co się trafi? Nie wiem. Czy będzie coś fajnego? Nie wiem. Zobaczymy. Póki co. Eureka Moment. Czyli nie nasza karta na starcie. Letters of Letter of Acceptance. Mhm. Spectacle Mage. Wow. Dobra, jak zwykle. Po co? Może inaczej. O. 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 Dobra. Spectacle Mage. Pigment Storm. Od czerwonej. Bo czemu by nie? Jest zielona, niebieska, czarna i biała. Promising Dusk Mage i biała Defend the Campus. O, i znowu czerwona. Dobra, Twin Scroll Shaman. I teraz będzie Lesson? Tak, Environmental Science. Uncommony? Pięknie. Emergent Sequence. W naszych kolorach jest spoko. Profesor Symbology. Okej. Okay.
Quandrix Apprentice. No nie w naszych kolorach. I ostatnia rarka. Mythic, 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 piękny Poet's Quill. Przynajmniej w naszych kolorach. Artifact Equipment. Mm. Mm. Taki lifelink do naszych pestów. Czerwone się wydało się już. Ech. Dobra, przynajmniej będzie, będzie coś fajnego. Pff, najbrzydszy kapturzysta na świecie. No, tak przeokrutnie brzydka karta. Myślałem, że jej nie trafię. No niestety miałem tego pecha. Jak ja tego obrazka nie znoszę. Jest po prostu dramat. No jakiś Karli Mazur. Oh. Nie. Po prostu nie. Karli z Mazur. Karli. Proszę cię, nie rób już więcej kart. Znaczy grafik na karty. Zerwijcie z nim współpracę, to jest po prostu tak przeokrutnie brzydkie. Wziął jakieś niby zdjęcie i do tego ponaklejał jakiegoś z painta, jakieś wklejki porobił. No, wygląda to po prostu źle, co najmniej. To dramatycznie. Uff. Nie wiem, nie wiem. Jeżeli macie jakieś inne zdanie, to napiszcie. Dajcie znać w komentarzu, ale to po prostu jak dla mnie to jest... Ojejkuś. Naprawdę jest tak przeokrutnie brzydkie. Ugh. Nie wiem, kto im to za... Kto to zaakceptował w ogóle, żeby to przeszło? To jest straszne. Ale cóż. No nic, tak chyba musiało być. Dobra. Na tym kończymy naszą przygodę z no, z pakami ze Strixhaven. Tak mi się wydaje. To już chyba było na pewno wszystkie. Żeśmy już prze, przerzucili. Także możecie dać znać w komentarzu, która paczka wam się najbardziej podobała. Która szkoła wam się najbardziej podoba z tego dodatku. O. No chciałem wiedzieć, w jakich, jakie kolory wam preferujecie ogólnie. Przy okazji. Dobra, a ja nie przedłużam i żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć, miłego dnia.